W duszy rachowałem, pomimo że rozkaz brzmiał inaczej, że generał Rydz-Śmigły, na którego zadanie to spadło, potrafi ściągnąć na miejsce koncentracji najwyżej jedną dywizję i jedną brygadę jazdy. O drugiej dywizji, której nakazałem również marsz ku północy, zabroniłem sobie nawet marzyć. Nic więc dziwnego, że od 6 do 12 sierpnia gorączkowo śledziłem, jak się ten manewr tak ryzykowny i niepewny udaje. W dniach tych obserwacje nieprzyjaciela i jego działań nie naprowadziły mnie wcale na żadne podejrzenie, aby wojska pana Tuchaczewskiego działały zgodnie z jego rozkazem 8 sierpnia i omijały Warszawę. Dały się co prawda spostrzegać ruchy skierowane ku zachodowi, to znaczy ku Wiśle i w dół od Modlina. Atakowany więc był Ciechanów, atakowaną Mława i były słabe zresztą ruchy w kierunku Płocka i Włocławka. Lecz były to ruchy jazdy, która, jak sądziłem, ma na celu przerwanie komunikacji Warszawy z morzem, z Gdańskiem. Co się tyczy wycofywania się dywizji naszej czwartej armii, szło ono prawie bez przeszkód ze strony nieprzyjaciela, gdyż ten 16. swoją armią wyraźnie się ściągał ku północy, mając południowe skrzydło tej armii na szosie Brześć-Warszawa. Gdy więc dywizje czwartej armii szosę tę minęły, zdążając na południe do Wieprza, nacisk nieprzyjaciela prawie że ustał. Mogłem więc być pewien, że wszystkie trzy dywizje na czas zdążą się przykryć Wieprzem i staną do mojej dyspozycji. Generał Rydz-Śmigły rozwiązał swoje zadanie w sposób nadzwyczaj zręczny.
Operacje jego i działania dwóch dywizji, pierwszej i trzeciej, stanowią jedną z najchlubniejszych kart, jaką armia polska posiada. Generał Śmigły i obie dywizje znalazły rozstrzygnięcie zawiłego zadania w sposób aktywny. Zgodnie z moralną siłą, którą posiadały, szukały naprzód obie dywizje zwycięstwa nad nieprzyjacielem, z którym były w kontakcie, by w ten sposób, wygrawszy na czasie, odejść spokojnie ku północy, dokąd je wzywałem. Pierwsza dywizja legionowa dnia 8 sierpnia rozbiła 24. Dywizję Sowiecką, zdobywszy na niej 8 dział niedaleko od Horochowa i szybkim marszem podążyła ku Sokalowi, gdzie na nią czekały przygotowane pociągi. Odjazd pierwszej dywizji odbywał się bez przeszkód. To samo zrobiła dywizja trzecia pod Hrubieszowem. Niestety jednak, nie mając pociągów przygotowanych, musiała odbywać swój ruch ku północy marszem pieszym. Opóźnienie tej dywizji wywołane również było przez trudności doręczenia jej na czas odpowiedniego rozkazu. Przed odejściem jednak zdążyła trzecia dywizja rozbić nieprzyjaciela, który już Bug przechodził, wyrzucając go za rzekę i zdobywając na nim obfity materiał wojenny. Boje pierwszej i trzeciej dywizji miały jeszcze jeden ciekawy i charakterystyczny skutek. Oto u jednego z naszych zabitych oficerów, gdzieś koło Chełma, nieprzyjaciel znalazł rozkaz nasz 6 sierpnia, zarządzający nowe ugrupowanie sił. Nieostrożność ta, tak często powtarzająca się w historii wojen i tak ciągle surowo zakazywana przez wszystkie regulaminy wszystkich armii, dawała w ręce Sowietów sekret naszych poruszeń. U pana Tuchaczewskiego i pana Sergiejewa znajduję, że w głównym dowództwie sowieckim nie dano najzupełniej wiary temu dokumentowi, gdyż z tejże 12. Armii przyszły doniesienia, że pod Hrubieszowem dywizje wyznaczone do ataku na północy, pierwsza i trzecia, biją się i zwyciężają na południu, nie gdzieś w okolicach Lubartowa, dokąd ich rozkaz 6 sierpnia wołał.
Pan Tuchaczewski stwierdza, iż miał spór z tego powodu ze swym przełożonym, nie uczynił jednak nic, ażeby zabezpieczyć samemu zagrożone lewe skrzydło i tyły. Przed wyjazdem swoim 12 sierpnia wieczorem z Warszawy miałem na Placu Saskim ostateczną rozmowę z trzema wyżej wymienionymi panami. W rozmowie tej stwierdziłem w następujących punktach swój pogląd na sytuację. Po pierwsze, z 20 dywizji, które miały wziąć udział w decydujących walkach o naszą stolicę Warszawę, prawie 15, więc 3/4 ma rolę pasywną i zaledwie 1/4, czyli 5,5 dywizji, których jedna jest opóźniona w ruchu, ma rolę aktywną. Warszawa, w której zebrane jest 10,5 dywizji, posiada jeszcze ogromną artylerię i sądzę, że nawet jednym ogniem artylerii w połączeniu z lotnikami, także zebranymi w Warszawie, daje się zatrzymać nieprzyjaciela względnie łatwo. Nie sądzę więc, aby czas miał większe dla Warszawy znaczenie. Przeciwnie, przypuszczam, że w interesie całości jest, aby nieprzyjaciel poniósł wielkie straty przy ataku i zmuszony był silnie się związać bojowo z obsadą warszawską, tak aby nie był w stanie przeciwstawiać nadchodzącym wojskom dowodzonym przeze mnie, to znaczy 5 dywizjom większej siły. Po drugie, wskazałem, że wojska skoncentrowane do kontrataku, to znaczy 5,5 dywizji, muszą mieć pewien czas dla odpoczynku i należytego ugrupowania się oraz wchłonienia uzupełnień, które tam zostały zadyrygowane. Muszę mieć czas także sam do obejrzenia wojsk, gdyż obawiam się, że ich stan moralny nie jest tak wysoki, jakby to było pożądane dla tak trudnej i ryzykownej operacji. Dlatego też nie sądzę, abym mógł wcześniej rozpocząć operację niż 15 sierpnia. Przypuszczam zaś, że zdołam w przeciągu 2 dni od rozpoczęcia operacji być tak blisko od atakowanej Warszawy, że wspólna praca wojenna z gro sił skupionych w Warszawie i okolicy byłaby już możliwa. Wskazałem przytem, że byłoby wtedy pożądane, aby południowy odcinek obsady warszawskiej z dodatkiem wszystkich czołgów, które na tym odcinku należy zebrać, rozpoczęły natarcie wzdłuż szosy prowadzącej w stronę Mińska i Brześcia.
Zamierzałem bowiem atakować szerokim bardzo frontem i wówczas lewoskrzydłowa 14. dywizja, która pójdzie wzdłuż szosy lubelskiej, może się znaleźć w bardzo ciężkiej sytuacji, gdy izolowana wpadnie na większe siły nieprzyjacielskie. Po trzecie, wskazałem na groźne niebezpieczeństwo, które czyni z ruchu dowodzonego przeze mnie przedsięwzięcie nadzwyczaj ryzykowne. Wyciągnąwszy bowiem z południa pierwszą i trzecią legionowe dywizje, otworzyłem niejako bramę wypadową pomiędzy innymi i dla konnej armii Budiennego. Pomimo zaś, że istnieje tam nasza jazda z nakazem zatrzymywania konnej armii Budiennego w pochodzie ku nam, doświadczenie jednak dotychczasowe nie pozwala mi być pewnym. Oczekiwać mogę, że w krótkim przeciągu czasu mogę mieć na swoich bezpośrednich tyłach od Sokala i Hrubieszowa maszerującą konną armię Budiennego lub jej część, co może w wielkim stopniu udaremnić moje usiłowania. Zaznaczyłem przytem, że na Bugu przeciwko 12. sowieckiej armii zostawiam bardzo słabe siły, 7. dywizję w okolicach Chełma i bardzo słabą 6. ukraińską dywizję na południu od niej. Wreszcie przy pożegnaniu z generałem Sosnkowskim wskazałem mu na bezład, jaki panuje zarówno w dowodzeniu, jak i w zorganizowaniu wojska i żądałem od niego, by stale i ustawicznie wpływał na usunięcie wszystkich grup, grupek, podgrup i nadgrup, przedgrup i zagrup, których pomimo moich starań zostawało jeszcze tak dużo, że byli dowódcy ze sztabami bez wojsk, a w niektórych miejscach 100 żołnierzy dzieliło się na 3 grupy dowodzone przez generałów. Dalej zaś, ażeby stale starał się być dalej tym duchem opiekuńczym w stosunku do wiecznie kłócących się i prowadzących spór generałów, zmniejszając we wszelki możliwy sposób tę anarchię dowodzenia, której się obawiałem. Przy braku bowiem mego autorytetu mogła się załamać obrona stolicy nawet wtedy, gdy przewagę nad wrogiem mieć możemy.